Szóstego stycznia mieszkańcy Łukowa mieli okazję spotkać się na koncercie kolędowym w Kościele Podwyższenia Krzyża Świętego.
To już po raz drugi w święto Objawienia Pańskiego spotykamy się w naszej pięknej świątyni po to, aby wspólnie pokolędować. Ten koncert to również taka owocna próba zawiązania wspólnoty. Pieśni, szczególnie te związane z świętem Bożego Narodzenia, czyli kolędy, bardzo spajają i łączą mieszkańców naszego miasta.
Przed publicznością zaprezentowali się wokaliści Fabryki Piosenki.
Od kilku lat już gościmy tutaj w parafii Podwyższenia Krzyża Świętego i bardzo nam tutaj jest miło. No i atmosfera oczywiście w kościele jest podkreślona całym tym anturażem przepięknym, światłami i myślę, że to jest dobre miejsce na to, żeby właśnie kolędy śpiewać. Dzisiaj wystąpią soliści, ale również duet jeden, jedno trio, właściwie dwa tria i oczywiście nie zabraknie piosenki wspólnej na koniec, jak to u nas tradycyjnie. Będą kolendy i będą piosenki o tematyce bożonarodzeniowej, także nie tylko same tradycyjne, a te nietradycyjne myślę, że Państwo zaskoczą. Te tradycyjne też nie będą w zwyczajnych aranżacjach, bo też nie byłabym sobą, <laughs> gdybyśmy mieli takie zupełnie proste aranżacje tradycyjne, więc mam nadzieję, że miłego słuchania.
Czy nie lepiej by tobie, by tobie, by siedzieć było w niebie? Wszak twój tatuś kochany, kochany, nie wyganiał ciebie. Śpiewajcie i grajcie małemu. Śpiewajcie i grajcie małemu, małemu.
Lulajże Jezu, lulajże, lulaj, a Ty go matulu w płaczu otulaj. Zamknij znużone płaczem powieki, utul ze Zenonem łkaniem chusteczki. Lulajże Jezu, lulajże, lulaj, a Ty go matulu w płaczu
Utulaj. Kruche rączki, drobne stuki, jak rozpoznać go? Króla wielkiego, tak bezbronny, tak malutki, nieświadomy wciąż, jaką niesie moc. Dla niego cały chór aniołów śpiewa już, dla niego niebo już otwiera sam Bóg. Dla niego cały świat dziś na kolana padł. Dla niego wszystko dziś się zmienia, w każdym z nas tak się zmienia. Maryja, Panna Maryja, Panna Dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Eja, eja.
Anioł pasterzom mówi, Chrystus się wam narodził. W Betlejem, nie bardzo w mądrym mieście, narodził się w ubóstwie Pan wszego stworzenia. Chcąc się dowiedzieć tego poselstwa wesołego, wierzyli do Betlejem skwapliwie, znaleźli dziecię w żłobie, Maryję z Józefem.